Afrykańską? Kawa?
To jest Salvador kawa.
Salvador kawa.
To też zrobiona kawa.
No to zrób se, tu jest kameleon.
No to zrób to.
Dostaliśmy od kameleona ta kawa.
Dzień dobry przede wszystkim.
Proszę.
<laughs>
Dzień dobry.
Dzień dobry przede wszystkim. Witamy bardzo serdecznie na kanale Margo Travel Vlog, bo zmieniłam nazwę w tym tygodniu, bo mam tak dużo tych filmów podróżniczych i różnych, że teraz będę się Travel nazywać. Taki chwyt marketingowy, nie wiem, czy zadziała. <laughs> W każdym razie witam bardzo serdecznie razem z moją koleżanką Bernadett, która wróciła 3 dni temu z Brazylii.
Z Brazylii.
Była 3 tygodnie i będzie dzisiaj opowiadała nam, co przeżyła, oraz pokażemy Wam tutaj różne rzeczy, które przywiozła. Nie jest ich dużo, ale są bardzo zdrowe. I przede wszystkim witamy Was brazylijską kawą.
Kawą, prosto.
Prosto z Brazylii. Jeszcze nie piłam pierwszy raz.
Prosto Brazylii. Ona bardzo, bardzo działa na układ nerwowy.
No.
Mogę poruszyć trochę układ <laughs> nerwowy.
<laughs> Poruszyć układ nerwowy.
Dlatego piję więcej mleka niż kawy, <laughs> bo ona jest bardzo intensywna jest.
A dasz dużo wody, bardzo mi ją rozcieńczyłaś.
<laughs> Chyba mogę ci zrobić lepszą.
<laughs> A wiem, bo ty zrobiłaś po śląsku. <laughs> Na śląski sposób zrobiłaś.
Na śląski. Najpierw kawa, a potem się woda zalewa.
A potem się woda zalewa.
I to potem się rozcieńcza.
<laughs> Dobra. Bardzo fajnie. Pokażemy Wam na początek kawę, bo Brazylia słynie z kawy. Ja może pokażę swój Geschenk, pozwolisz?
O, no pewnie.
Dostałam taki Geschenk, potem zobaczycie na przebitkach też. Caboclo Tradicional kawa. I ona, czy ona na pewno jest brazylijska? Tak, jest brazylijska. I ja już tu zażartowałam, że jak ją otworzę w pracy i jak ten aromat wypłynie, <laughs> to prawdopodobnie w mojej pracy zaraz zaczną palmy rosnąć <laughs> kokosowe, bo dużo mamy miejsca, bo taki będzie piękny aromat.
Tam jest miejsce za tyle. <laughs>
A teraz Ty pokaż może tą drugą kawę, którą tu masz.
A ta kawa myśmy dostali od tego Reiseveranstalter, ja nie wiem, jak się to nazywa.
Czy ona też jest... Ja będę potem tłumaczyć.
Aha.
Biuro podróży.
Ja, to z tej biura podróży taki prezent myśmy dostali. Jeszcze alkohol, wódka myśmy dostali, gdzieś musi być, żeby zrobić caipirinha, którą myśmy tam nawet się uczyli in the lodge in Amazona przygotowywać.
Caipirinha. Przygotowywać.
Ja.
Przygotowywać. Ja tylko zobaczę, czy to jest brazylijska kawa, na pewno.
Klasiko, ta najlepsza kupi.
Boże, to jest Brazylia, Industria Brazylica. Potem zobaczycie na przebitkach też.
Myślę, że u ciebie też będzie dżungla, jak otworzysz.
Chyba też, chyba też, o.
Amazońska, będą palmy, będą palmy.
Tu nawet to słońce pryśnie, ta cała energia pryśnie.
Ty jesteś w ogóle opalona, ona wróciła taka czarna, szczaskana, jak to ty mówisz, szczaskana wróciła.
<laughs> O ja.
Przepraszam, z Brazylii, po prostu zazdrość bierze. Jeszcze się ubrała w taki łososiowy sweterek, ja w taki blady.
<laughs> To to widać jeszcze.
Szczaskała się bardzo, ona jest w ogóle ciemniejszej jakby karnacji, opala się szybko. A także...
Ale to jest jeszcze mało, bo jakbym tam jeszcze siedziała ze 4 dni, to bych przyjechała naprawdę. Also, gringo toś ty, <laughs> ja jestem czarna.
Gringo. Ja jestem gringo. A ty już była Brazylianem.
Już była Brazyliana, Salwadorenamy.
Prawdziwa Brazylijka. To ja wydaje, że mnie by się przydało do Brazylii pojechać, może w końcu bym się opaliła.
Uuu, to byś musiała mieć 60, nie 50 stopni na przeciwko słonecznej Sonnencreme są <laughs> 60!
Filtr 60 i prawdopodobnie musiałabym się smarować co godzinę.
Co 2 minuty!
<laughs>
To by takie bąble powyskakiwały dosłownie.
A mówiłaś mi, bo przysyłałaś mi wiadomość, że ty się zapomniałaś posmarować.
Też coś.
A taki był wiaterek, nie róbcie tego nigdy.
O ja.
<laughs> Był wiaterek i ona się po prostu spiekła strasznie, była czerwona, przysłała mi zdjęcia, zdjęć wam nie pokażemy. <laughs> Jaka była czerwona, taki jak ten sweterek.
Na tyłku. <laughs>
<laughs> I nie tylko. I rzeczywiście trzeba się smarować, ale to tak było niepozornie, prawda? Bo była pogoda taka chłodna, był wiaterek i ty myślałaś, że...
Była wspaniała pogoda, ale że my po plaży obok morza żeśmy spacerowali godzinę w jedną stronę, godzinę w drugą stronę. W ogóle tego słońca nie było czuć absolutnie, bo było tak przyjemnie, ten szum morza, to słońce takie przyjemne było, bardzo miły wiater był i była wspaniała pogoda, <laughs> ale jak my wyszli już po prostu poza morze, poza te wydmy, siedliśmy se nad słodkim jeziorkiem, nad słodkim taką rzeczką, also słodkowodna była. O, tam już nie było tego wiatru.
Bardzo proszę.
To po tym się czuło, jak paliła skóra.
Jak paliła skóra. Także trzeba bardzo uważać rzeczywiście dla własnej ochrony, dla własnego zdrowia, po prostu się smarować kremem z filtrem. Dobrze. Co chciałabyś jeszcze pokazać albo opowiedzieć?
O, jest dużo do opowiadania.
Jak w ogóle, jak przyjechałaś, pierwsze wrażenie, co pierwsze zobaczyłaś w Brazylii?
Ja, co było najfajniejsze wrażenie?
Oprócz lotniska.
<laughs> To było na lotnisku, było jeszcze też wzruszające wrażenie, bo nikogo nie miała, kto by mnie w São Paulo doprowadził, przeprowadził przez całe lotnisko na Iguazu do tego samolotu. O, a São Paulo jest mało, że wielkie, mieszka tam prawie 20 milionów ludzi.
Samoloty to też jest takie międzynarodowe,
Kontynentalny.
kontynentalny Flughafen i to przylatują, odlatują. Tam nikt nie ma czasu, tam są wszyscy są zabiegani, zalatani i ja z moim angielskim, <laughs> moim portugalskim, bom dia!
Zabiegani?
<laughs>
Bom dia.
To był mój portugalski i ja, obrigada, ja to też było tyle, co miała portugalskiego, ale miała szczęście, bo we Flugzeugu, w samolocie we Frankfurcie wsiadł taki młody juryst z Berlina i dużo taki przyjemny, taki miły był. I potem jak wysiadł w São Paulo, to się go zapytała, czy by mi pomógł znaleźć właśnie ten gate. To była ulga niesamowita, bo on już był czwarty raz w Brazylii, już se w São Paulo o wszystkim znalazł, znał angielski, to tam pół biedy, ale już o wszystkim wiedział, a tam to było bardzo trudne, bo to było inaczej aniżeli we Frankfurcie. We Frankfurcie toś wchodziła, oddałaś kofer, przeszłaś przez Zoll, potem jeszcze żeś oddawała te wszystkie Handgepäck i kontrolowali, czy masz kamery i tak, i już żeś była i szukałaś gate, a tam było najpierw Zoll, to cię skasowali, oglądali pas, potem poszłaś po kofer, potem kofer żeś wzięła i musiałaś go oddać do następnego flugu, potem żeś miała pas kontrola, Zoll i potem żeś szła na inny gate i tam żeś musiała widzieć, gdzie są te gate'y, żeby tam zaś przez następna kontrola przejść i dopiero do gate żeś szukała i szukałam ten Iguazu gate. Znalazłam. Jak tam doszłam, to byłam szczęśliwa, spocona, wszystko spadło ze mnie, ale powiedziała, z tego miejsca już się nie ruszę. Jestem, piszę, Iguazu i się lecę dalej. I ten młody pan był bardzo miły i bardzo przyjemny i dlatego byłam tak wdzięczna, że Pan Bóg mi go posłał, że go znalazł dla mnie i on miał jeszcze dużo czasu we São Paulo i dlatego się go pytałam, powiedział tak, on nie chce swoich kolegów tam budzić, to mi to zrobi, wymieniliśmy pieniądze i to potem doszła i pokazał mi jeszcze, jest tako Google, co można übersetzen, to można kamerą podłożyć, co było bardzo potem w Praia de Forte, in diesem Projekt Tamar, co żółwie tam ochraniają i tam żech przyłożyła se i po niemiecku se czytała.
I wszystko, taki app do tłumaczenia, bardzo, bardzo przydatny.
No ja, o ja, o ja.
To musisz mi potem pokazać, żebym też miała taki app. <laughs> Jak będę, bo mnie się przyda wkrótce, bo będę <laughs> też musiała wszystko tłumaczyć, ale jeszcze nic nie mówię.
To jest bardzo przydatne. Ja?
Jeszcze niespodzianka, jeszcze dwa tygodnie, wtedy będę mogła powiedzieć, jak będzie wszystko, czy nie odwołają, czy nic.
Wow.
Dobrze.
Potem było jeszcze właśnie ten app jest jeszcze w tym to, że po prostu jak napisałach po niemiecku, przełożyłach na portugalski, to ona pisała po portugalsku i tak my se komunikowały, jak że była sama w hotelu. Also to było bardzo przydatne.
Bardzo było przydatne. Dobrze. Chcieliśmy Wam pokazać, co Bernadette przywiozła. Nie są to jakieś super prezenty, bo my obydwie chyba nie lubimy żadnych super prezentów
Staubfänger nie.
przywozić z podróży. <laughs> Staubfänger, czyli rzeczy, na których kurz leży całymi latami, do których nigdy się nie powraca. My przywozimy raczej wspomnienia w postaci filmów oraz coś, co można zjeść i popróbować.
Ja.
Powiedz, co to jest.
To są brazylianische Nüsse. W Niemcach się inaczej nazywają.
Brazylijskie nüsse. Powiem Ci, że ja też nie wiem, jak one się nazywają.
To nie są kaczew, to są... Bogdan, jak one się nazywają?
Paranuse.
Paranus.
Paranuse to się nazywa, czyli to są takie jakby orzechy, nie orzechy.
Ja. To jest orzech, on nam otworzył, a myśmy byli w Amazonii.
Takie są takie duże chyba, nie?
Takie duże orzechy, wygląda jak kokos. I on go upajtnął ta łeb mu.
Uciął mu. <laughs>
<laughs> A tą taką maczachą, to tą maczatą tam rąbał tak długo, aż mu ta łeb odleciała.
Maczetą. Aha.
Jak wyciągnął, to było 18 takich paranusów.
Orzeszków w środku.
Ja. I pełno mrówek w tym było.
Zrobiłaś zdjęcie?
Tak.
Dobrze, także później będą relacje.
Film jest. Film jest do tego, film jest. No i skosztował i ta pani też z tego właśnie, z tego Bauernhofu, co my tam, z tej plantaży, która ona maniok produkuje, no to ona już nam też wcześniej odłubała te orzechy, żebyśmy mogli kosztować.
I przygotowała. Co przywiozłaś jeszcze? Orzeszki oczywiście, te kaczeła?
Kaczew, to są kaczew nüsse.
Kaczew, orzeszki te oczywiście znacie, ale spróbujmy może, bo takich prosto z Brazylii jeszcze nie jadłam.
One są... One chyba są trochę geröstet, jak to tak widać, albo przypalone. <laughs> Coś czarnego to jest.
Przypalone. O wiele lepsze niż te nasze, które kupujemy w opakowaniach. Co jeszcze przywiozła?
Te banany my jedli, to są ale Kochbanany.
Banany suszone do gotowania.
Do gotowania banany. I te banany my zawsze mieli zum Mittagessen, to może z każdą sosą jeść, z każdym salatem jeść. To zamiast chleba. Ja to czasami z golonką jem.
Z golonką. One nie są słodkie, to jest bardzo dobre.
<laughs> No.
I one są mniejsze, też widać, niż te takie, co u nas można kupić, te suszone.
Ja, no bo one są wysuszone.
Też, a przede wszystkim nie są słodkie i to bardzo dobrze. I te banany do gotowania to też muszę kiedyś jeszcze kupić w tym naszym sklepie i zrobić też film, jak się je smaży, bo już raz robiłam i to jest smaczne. I te banany do gotowania nie wolno jeść surowych. Tylko właśnie muszą być, nie smakują.
Nie wolno. One nie smakują. One muszą być smażone, one muszą być gotowane.
Also co mi najlepiej tam smakowało, to był maniok. To był w takie kąski i on był usmażony jak frytki.
U nas też można kupić maniok. To musimy kupić i też musimy spróbować zrobić.
Maniok też można kupić. To było najpiękniejsze jedzenie, ale te po prostu mi smakowały do każdego jedzenia.
Do każdego jedzenia.
O, to ja po prostu poznała, my byli w Amazona i tam była taka lodge i ta babka, to było tak, je Familie
Rodzinnie.
z Austrii przyjeżdżali, ze Szwajcarii przyjeżdżali. Polaków też tam było bardzo dużo już. Ona powiedziała, tak, tak, Polacy też do mnie przyjeżdżają. I to miała taka chustka i tam miała powkładane wszystkie te kartki z tych krajów, którzy tam przyjeżdżają do niej, nie? No i to było tak przyjemnie. Ona zawsze co wieczór to miała do jedzenia, też co wieczór, co Mittag essen, bo to my Mittag i wieczór to my dostali zawsze ciepłe jedzenie. I zupa była, i było ryż, i takiego ryba miała tam, takiego wielkiego.
Taką ogromną rybę.
I każdemu tak jak u nas pół świnie kroisz, to tam takiego ryba kroisz. Ja była tak zdziwiona.
Wieloryb. Może wieloryb.
Nie, i ona to powiedziała, to imię, ale już tego sobie nie zapamiętała. Ale to takiego wielkiego ryba kroić na takie kąseczki. I zjadłaś takiego kąska i byłaś zat po prostu, ja. No ja gut, przede wszystkim, że ciepło, przede wszystkim, że te Feuchtigkeit, to cię to wszystko feucht. A jaka skóra myśmy mieli, tam była taka woda mięciutka, że jeden stracił normalnie obrączka.
Spadła.
Spadła. Ja, ja.
Ześlizgnęła się. Że uważajcie, nie zabierajcie biżuterii.
A skóra jaka piękna. Biżuterii lepiej zostawić w domu. To jest, temu by wyleciała, ta jedna, ta przewodniczka powiedziała, jak by byli w Rio, no to masz złoto, schowaj, masz złoto, schowaj. W ogóle nie brać biżuterii, to jest A und O, bo jak tego nie masz, to w ogóle co oczy nie widzą, to serce nie boli, jak se tego to nie kusi złodzieja i nie masz żadnych problemów.
Nie kusi złodzieja. No tak, tak najlepiej.
To jest.
Dobrze, co chcemy jeszcze pokazać? Oczywiście ananasa, którego już tutaj widzicie. Zaraz go rozkroimy i będziemy próbować. Troszeczkę jest inny, wiadomo, że jest wiele różnych odmian wszystkiego.
I to nie przychodzą do nas te, co są.
I orzechów, i że owoców. I my tutaj w Europie nie mamy takich. On jest jakby niestandardowy, tak jak Cejrowski zawsze mówi, że wiele owoców jest niestandardowych dla Europy. Ten jest taki ananas bardzo, bardzo podłużny i bardzo już dojrzały. <laughs>
<laughs> To już musi być szlachetny.
I bardzo dojrzały, trzeba go potem zjeść. On się nam tutaj, no kochany, tak ładnie nam tutaj stałeś, no to stój dalej. No i jeszcze powiedz, pokaż co, ja już to widziałam, ja już to próbowałam.
O.
Zaraz jak wróciłam, opowiedz, co to jest.
To już zapomniała nawet, jak się to nazywa.
Nie papaja?
Nie.
A nie awokado?
Nie.
Nie marakuja?
Marakuja.
Marakuja!
Bo tego opowiadam.
Zgadłyśmy z marakuja. Zaraz dla Was rozkroimy i będziemy próbować. Ja tylko powiem, że to jest bardzo kwaskowe i bardzo ożywcze.
Ja. Z tego my mieli właśnie w tej lodge im Amazona, ona też robiła taki pudding. O, zdjęcie też jest do tego. Jest bardzo, bardzo fajny pudding i to tak smakuje. Niebo w gębie.
Ten pudding będziemy robić, bo ja sobie nagrałam, jak opowiadałaś, jak zrobić.
A!
To zrobimy specjalnie film. Pójdziemy do tego sklepu, tu mamy taki sklep, w którym są egzotyczne owoce i kupimy.
Ciekawe, czy dostaniemy tak.
Czy taką, nie wiemy czy taką, czy może gorszej jakości, takie maleńkie.
Bo to są w Niemcach, to są takie malutkie.
I spróbujemy zrobić coś takiego, bo jestem bardzo ciekawa, jak to się robi, jak to się smakuje, jak to smakuje.
I to jest różnica.
A ja piję tą kawę i powiem Ci, że piję całkiem dobra.
Całkiem dobra.
Oglądałyśmy film na Globe Story a propos kawy, że ta kawa, którą my w Europie pijemy, to jest kawa najgorszej jakości i nikt jej w Brazylii nie pije.
Nie.
Natomiast ta brazylijska to jest lepszej jakości i mam nadzieję...
Otworzymy potem ta i będziemy pić, potem będziemy pić.
Ale wiesz, musimy uważać,
Ja. <laughs>
żeby kokosy i małpy się nie zalęgły.
To jak to się zalęgnie, to dobrze. Ups, zaś leci. I ananas się ten.
Ananas się przewrócił.
Ale że jak se kokosy i małpy rozlęgną, ja, a małpy, o małpy, o!
A propos małp, opowiedz o małpach. Gdzie je widziałaś?
Małpy! Tam byli w Amazonie, in the lodge, to były wychowane małpy, tak jak pies, ja, one tak obok nas tak chodziły i potem ta jedna tam przykległa się na mnie, na rękę mi wlazła, tam jest nawet film zrobiony, nie? I potem skakała po mnie tu. No i potem doszedł ten kolega z tej podróży też i on <laughs> jedna wlazła tu, siedziała i patrzy mu w ucho i szkrabie mu w tym uchu i ogląda, wiesz. I zaś na prosto i zaś mu szkrabie w tym uchu. Ja to nagrała. Also to jest, ja się tak naśmiała przy tym. Potem przyszła ta jedna, to już mu knepsła.
Otwiera guziki. No.
To było tak wspaniale, bo no ja, totalne Arztuntersuchung halt, ja, also lekarz bada.
Wybadała go jak lekarz.
To było wspaniałe. A potem go, to były te wszystkie cztery i potem go obsiadły te małpy i on mu wszystkie mu siedziały na niego, to siedziało tam. A on stał taki przytulny, masz już to zdjęcie, tak już mam.
Czy ty też masz takie zdjęcie zrobili ci?
Ja mu to zrobiła to zdjęcie.
Ty mu to zrobiłaś.
Ja mam chyba jedna małpa, ale ta jedna to była taka sprytna, ona była, a to był on, ja, bo to było widać, jak niektóre nawet były erect te małpy, nie?
Ale czemu?
Ale ta małpa, to ôna taka cwana, już siedziała przed moim dōmkiym, ja? I jŏ tak przichodzã i jōm głaszczã, a ôna sie tak legła jak małe dziecko, nogi do gōry, rynce do gōry, no to jōm chytłach za tyn i jōm huśtam, ta małpa, niy? A ôna dalij se chce tyn i hops, i już siedzi przed moim dōmkiym, niy? Jŏ gŏdōm: „Teraz ôdejdź”, bo ôni nam właśnie gadali, że mamy klucz przekręcać, bo te małpy umiōm ôtworzyć drzwi. Jak ône ci wparachujōm do tego twojego dōmku, to mŏsz wszystko rozwalōne, powyżerajōm ci co mŏsz tam jakigoś coś do zjedzynia, niy? Nawet kosmetyki ci powyżerajōm halt, niy? No i to trzeba uważać. No a ôna potym se legła zaś pod tyn i szkrabie, i leży tam, i se chce gōnić tego.
Patrz, jaka cwana.
Potym cwana mi chyciła kamera za pasek i trzyma, i trzyma. Odejdź, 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 odejdź. No i w kōńcu trocha ôdeszła, ôdkryńciłam, szybko wlazłam do dōmku, zamkła i potym ôdeszła.
Także uważajcie w dżungli.
O, potym prziszła do naszyj restauracyje, ale ôna była wytresowanŏ, ôna wiedziała, na kogo mŏ słuchać, a niy go. I ôna se siadła na samym balku i ôna do restauracyje niy mogła wejść. Ôna dobrze ô tym wiedziała. Ôni majōm tam żranie, kaj tyn chop im tam dŏwŏ, ale tam niy może wejść. I ôna tak siedzi i czatuje i to, a ôn jak tōmpnōł, pszt, weg była.
Uciekła.
A za to te małpy to było naprawdę. Potym tam było jeszcze, potym jedyn wieczōr my robiliśmy taki wypad w Amazona i kajmany my szukali. Kajmany. O, te ôczy świyciły se, ja. Ale tyn jedyn mioł 3 metry taki, to prawie przed nami, ale było tak ciymno, nic niy widzieliśmy. Ôn skoczył do wody, no tela, co my słyszeli, niy? A ta jedna tam potym ino durch coś dogadywała i tyn guide, że powiedzioł: „Gadać mogecie w domu, a nie tutaj”. I już wszyscy potym cicho siedzieli.
<laughs>
I w kōńcu my dojechali na trzi miejsca, my byli, nigdzie niy znalŏz żŏdnego kajmana. W kōńcu dojechali my na to jedno wiynksze miejsce i tam chyciōł takigo małego i to nam pokazoł. Ale to jak se ôczy świycōm, tu jake to miynkie, po brzuchu jake. I że ôno, teraz już niy wiym, czy mŏ tylnie szłapy, czy przodnie szłapy, to mŏ te płetwy take.
Płetwy.
Ja.
Pomiędzy palcami
płetwy. Nie, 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 nie. Teraz już niy wiym, czy przodnie łapy, czy tylnie łapy. No, ale to tyż było bardzo, bardzo interesujące. O, oczywiście my nawet w Amazonii to my nawet te, jak se to nazywo, te ryby, co majōm zymby, zapōmniałam.
Piranie.
A, piranie my łowili.
Piranie.
12 ludzi łowiło, cztery my złowili. I przyszli bez kolacyje jeść.
A czy była zupa z piranii? Ponoć jest bardzo niedobra, że to jest najgorsze, co można już zjeść.
No my chcieli tyż taka wielka pirania chycić, ale my chytli, no takie wypuścili. Ale niy chciały se chytać, to była niedziela, ône miały wypoczynek, żŏdna se niy chyciło.
Miały wypoczynek, nie chciały. To bardzo ciekawe. A powiedz mi, chciałam ciebie zapytać, bo to najbardziej mnie interesuje, wodospady Iguasu.
O.
Co o nich powiesz?
O, bōł taki facet i ôn ôpowiadoł, Że jak jego mama była w Brazylii, na Iguazu, to powiedziała, jak kiedykolwiek będziesz miał szansę, to jedź na Iguazu. Sowas, also coś takiego pięknego nie zobaczysz na całym świecie, tylko tam na Iguazu. I musisz zrobić se flug. I on to zrobił. On powiedział, mama miała rację. Ja nie była za tym, żeby tym Hubschrauberem przelecieć, ale myśmy szli jeden dzień z brazyliańskiej strony na te wodospady. I oczywiście tam jest taka opowieść, że to jest po brazyliańskiej i po argentyńskiej stronie. I Argentyńczycy gadają, nasza strona jest najpiękniejsza. A Brazylianie gadają, na naszej stronie jest najwięcej, najdłuższa strona tych.
Może najczystsza woda leci.
Wszędzie czysta woda. Najdłuższa strona jest z tych.
Najdłuższa.
Nie, nie, teraz nie, teraz nie. O, o.
Zrobimy przerwę. Robimy przerwę.
Okej. Wyłączyłam. Wszystko wyłączyłam. Małpeczki. O, jaka ona śliczna. Jaka ona fajna. <laughs> Super, geilo. Fajna jesteś, fajna jesteś.